Cześć kochani, nowa gazetka w Action. Zapraszam na przegląd. Dużo rzeczy, między innymi zobaczcie środki do czystości w fajnej cenie, coś na Halloween też widzę obniżone, słodycze, no będzie fajne, będą fajne rzeczy, bo już podgląd zrobiłam poszewki z futerka i tutaj na przykład macie takie łakocie, ale i też jest na przykład taka masa na babeczki czerwone, zobaczcie, za 8 zł niecałe, jakieś posypki za niecałe 8 zł i tutaj te mini pianki za niecałe 6 zł. Lecimy na półki, bo tutaj dużo się dzieje, zobaczcie, zapachy świątecznie, no jest tego sporo. Zaczynamy od lampionów za 17 zł, takie latarnie, w środku żarówka, ale jakoś do mnie nie przemawiają. Ciekawa jestem, czy Wam się one podobają, więc zostawcie komentarz. Ciekawa jestem, czy takie drewno Wam się podoba. Dyfuzory, które już były na kanale. Tutaj macie fajny sznur, taki oświetleniowy za niecałe 8 zł. Piękna kurtyna na balkon na przykład za 25 zł. Dyfuzory z podświetleniem na środku mają taki fajny pasek, zaraz Wam pokażę. Kolor drewna jest ciemny bądź jasny, tak on wygląda. I kupicie go za niecałe 22 zł. Z Airwicka świeczki, które pachną przepięknie, 7 zł niecałe teraz w tygodniu promocyjnym. No i macie tutaj patery okrągłą bądź podłużną za niecałe 7,50. Jest taki jakiś styl a la marmurek. Hitowa lampka solna za niecałe teraz 17 zł. No i te poszewki znikają bardzo szybko, a la futerko, dwa kolory, niecałe 15 zł. Zobaczcie, jakie cudo. Te poduszki będą idealnie Wam pasowały do tej narzuty, która była tydzień albo 2 tygodnie temu, bo jedna pani właśnie jak brała, mówi, będą poduszki, więc sobie skompletuję i naprawdę no, są przepiękne. Cena 15 zł uważam, że jest fajną ceną. Kosz do przechowania za niecałe 25 zł i tutaj akurat u mnie są trzy kolory do wyboru. I coś, co może kogoś ucieszy, organizer do lodówki i zaczynamy od 7 zł. Tutaj macie taki podłużny, można wrzucić jakąś marchewkę, czy cebulę, czy rzodkiewkę na przykład. Tutaj są już większe za 9, jeszcze większe na jakieś na przykład jabłka 11 zł. Lecę dalej, tutaj jeszcze są takie za 11 i tu w ogóle są fajne organizery do lodówki za niecałe 25 zł, ale to za chwilkę.
bo się pogubię w tych rządkach i coś pominę. Ściereczki z Viledy za niecałe 6 zł. Tu mamy w środku 4 sztuki. Jak ktoś ma, to zostawia mi komentarz, bo jestem ciekawa, czy one są fajne. Mopy są fajne, ale ściereczek jeszcze z Viledy nie miałam. Tu mamy końcówkę do mopa, też w fajnej cenie. No i mamy patelnię, rondelki, 20, niecałe 5 zł. Ale to nie jest kamień, więc nie wiem, nie miałam, nie będę polecać. Polecam Wam zawsze te z kamienia. Tutaj w Action również one są, tak więc może one są też fajne, ale ja już jestem tak przyzwyczajona do tego kamienia, że będę Wam zawsze polecać ten kamień. Jak tylko będzie na promocji, to Wam dam znać. Tutaj widzę pochłaniacz jakiś powietrza, ale dobra, lecimy tutaj z tym organizerem do lodówki, taki dwupak. Zobaczcie, takie fajne pojemniki, na przykład na sałatę. Tu mamy etui na telefon do iPhone'a, tylko jakieś u mnie 3 tylko modele zostały za niecałe 13 zł, to faktycznie cena hit. I ten marmurek nawet fajny. Baterie 33 zł, tutaj za 7,50, ale te pudełko do organizacji baterii jest po prostu rewelacyjne. Pierwszy raz coś takiego widzę, ale faktycznie jak ktoś ma dużo baterii, ja mam sporo, bo do tego miasteczka potrzebuję baterii, później się to wyciąga, wiecie, halloweenowe jakieś dekoracje, więc tu można fajnie sobie zorganizować baterię za niecałe 6,50. Folia 6,50 do laminowania, też fajna cena. Tutaj było wzięcie na nią, zobaczcie, 100 sztuk w środku, jak dobrze widziałam. No i co tu jeszcze? Laminator 45 zł. I ten zestaw tych kredek jest prześwietny. Zawsze jak jest w fajnej cenie, to Wam polecam. Zobaczcie, tak w środku wygląda. No i teraz myślę, że cena też jest fajna. <laughs> Ostatnio pokazałam też Wam ten zestaw dla dzieci. Teraz możecie kupić go w obniżonej cenie. Tutaj jeszcze jest jakaś taka tablica przenośna. Tu jest w zestawie są kredki, kolorowanka, no różne warianty do wyboru. Zrób to sam, czyli zobaczcie, mogą dzieci się pobawić, ale te lalki malutkie mnie zauroczyły. Ta lalka jest przepiękna, wykonanie rewelacyjne, ubranka również kosztuje jedyne 13 zł i zaraz Wam wszystkie pokażę. No ten szary słonik chyba najbardziej mi tutaj się spodobał. Jak macie wnuczkę bądź dziewczynkę, to bierzcie, nawet się nie zastanawiajcie. Ten zestaw tego misia, który ma aż 5 ubranek do wyboru, też jest świetny. Jejku, czego oni już nie wymyślą. 25 zł za ten zestaw. Można komuś, wiecie, schować i dać w prezencie, bo to są naprawdę fajne rzeczy.
38 zł gra, która chyba w okresie wakacyjnym, jak ktoś jest nad morzem, to znacie. Jest to hitowa gra dla mnie, zawsze obowiązkowo gramy z dziećmi. Tylko ta wersja jest troszkę za mała, ale i tak kusi, powiem Wam szczerze. Żarówki 22 zł. Tutaj jest jakiś fajny termometr wewnętrzny za niecałe 15 zł, też mnie zaciekawił. Ciekawa jestem, czy ktoś ma. No, to jest ciekawa nowość. 12 zł żarówka z pilotem. Tutaj mamy lampkę pod półkę, taką, wiecie, z czujnikiem. I cena też jest, uważam, fajna, 11 niecałe złotych. Tu mamy reflektor solarny, słoneczny, 65 zł, ale też dywaniki łazienkowe są przecudowne. Raz, że kolor, a dwa ten wzór, no po prostu bajka. 23 zł, zobaczcie, szary, taki biały prawie i kolor brązowy. No cudowne chodniczki. Możecie zostawić kolor, który Wam się spodobał i czy w ogóle lubicie takie chodniczki, czy macie, bo to można nawet, uważam, koło stolika jakiegoś małego położyć, bo jest naprawdę ciekawy wzór. Co tu jeszcze? Jakaś poducha. No tu jeszcze Wam pokażę, zostały mi dwa te regały i tu mamy pochłaniacze, wkłady do pochłaniaczy, są też środki do mycia, do łazienki 6 zł. Tutaj mamy do kuchni środek do czyszczenia, też jest świetny i tu też kiedyś miałam polecenie na ten uniwersalny środek do czyszczenia za niecałe 6 zł. 20 zł mamy pochłaniacz wilgoci, a za 12 zł niecałe macie wkład. Przekąski dla psa i tu na przykład ta zabawka to jest dla mnie petarda. Rybka, po prostu taka maskotka, 2,60 i tutaj możecie sobie wybrać rybkę, albo która Wam się podoba, albo kolor, który Wam się podoba. Dla mnie to jest też hicior. I za chwileczkę też będzie hit. Obroża dla kota. Zastanawiałam się, co to jest. Myślałam, że jakieś łańcuszki czy coś do telefonu, a to obroża dla kotka, ale one są też cudowne i zapłacicie za nie niecałe 3 zł. Już wszystkie Wam pokażę. Oczywiście jak jesteś nowy, nie subskrybujesz kanału, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz subskrypcję, naciśniesz dzwoneczek, wtedy będziecie wiedzieć, kiedy wlatują filmy, a pokazują się codziennie po 2-3. Wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami, nowościami sklepowymi oraz będzie mi też bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. On też wtedy może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. Lecimy dalej. Fajne leginsy, ten wzór też jest ciekawy.
I kosztują niecałe 16 zł. Tutaj macie skład. Ciężarki do ćwiczeń od 3 kg, czyli 30 zł. 3 kg, 2 kg. Już Wam pokażę, tutaj są czarne za 18 zł i różowe kilogramowe za niecałe 11 zł. Skarpetki, stopki 11 zł i tu jeszcze widzę jakieś leginsy sportowe za niecałe 39 zł. Poszewka na kołdrę z flaneli i bawełny 60 zł. U mnie trzy wzory do wyboru. I są trzy wielkości, 155 na 220, 140 na 200 i tutaj największa 2 na 2,20 za 70 zł. W tym tygodniu promocyjnym pokazały się również kalendarze adwentowe. Już ten za 49 znamy, ale jest też jeszcze jest ten dla dzieci, ale chyba pokażę Wam najpierw te nauszniki dziecięce za niecałe 7,90. Są urocze, takie miśkowe i futerkowe, bo to w zależności od tego, jaki kolor Wam się spodoba, czy chcecie mieć uszy, czy nie. <laughs> Tak więc tutaj troszkę tego jest do wyboru. Bluza polarkowa dla dzieci 30 zł i tutaj różową macie dla dziewczynek i niebieską dla chłopca. Co jeszcze w tym tygodniu to rajstopy za 11 zł dla kobiet. Jest tutaj naprawdę spory wybór. Znalazły się też skarpetki standardowo, jak w każdym chyba prawie tygodniu. No i żele pod prysznic. Tutaj mamy krem do kąpieli i krem i balsam. Ale jeszcze zobaczcie, ten zestaw podróżny pokazał się w fajnej cenie, bo niecałe 4,50. Tutaj możecie wrzucić balsam, odżywkę, to wszystko w takiej mini formie. Pianka do mycia twarzy 6,20 i zaciekawiło mnie, bo zawsze zerkam na te pianki i słuchajcie, jest to pianka na bazie wody aloesowej i tu jeszcze jest druga Z wodą kokosową, więc ta woda kokosowa mnie tu mega ciekawi. Jak ktoś ma, jest zadowolony, zostawia komentarz, będę bardzo wdzięczna. Płyny do demakijażu 6,20, magnetyczne rzęsy 11, zestaw pędzli do makijażu, bardzo ładne multikolory za niecałe 11 zł. I tu jest fajny zestaw upominkowy z Chupa Chupsa 15,50. Widzę jakąś mgiełkę i co tu jeszcze mamy? Żel pod prysznic. Więc fajny zapach, bo pewnie jakaś czereśnia. I tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o ten tydzień promocyjny w Action. Zostawcie komentarz, co Wam najbardziej się spodobało. Aha, jeszcze tutaj u góry muszę pokazać Wam te sanki, bo jest taki fajny zestaw upominkowy, świąteczny, sanki metalowe. Tutaj widzę w środku jakieś gąbeczki, kule, tutaj jakieś mydełko. No więc co tu jeszcze? Szampon, żel. No, fajny zestaw. I kalendarze adwentowe. Ten kalendarz znacie, już był na tygodniu promocyjnym, ale pokażę jeszcze dla osób, które go nie widziały, co tam z tyłu jest. Ciekawy, bo niecałe 2 zł wychodzi okienko, a zobaczcie, jakie fajne produkty. Tutaj nawet widzę jakąś gwiazdkę żel, więc pomalutku przejadę, co tu jest. Możecie dać sobie pauzę, doczytać szczegółowo, co w środku w tym kalendarzu znajdziecie. I za niecałe 58 zł jest kalendarz adwentowy dla dziewczynek. Na koniec jeszcze poza promocją pokażę Wam, że dojechały ponownie te regały dwurzędowe. One są po prostu cudne, za niecałe 13 zł możecie tutaj ustawić swoje przyprawy jakieś, czy jakieś pojemniki kuchenne, co tam macie i lubicie. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik spodobał. Ciekawa jestem Waszej opinii, jak ten tydzień promocyjny w Action Wam się podoba. Zostawcie komentarz, zostawcie łapeczkę w górę. Dziękuję za komentarze, subskrypcje, łapeczki. Jesteście przecudowni, przekochani. Życzę Wam jeszcze raz miłego dnia. Do usłyszenia później. Cześć, pa!